28. Z poselstwem do Gdańska. Równiną nadwiślańską jechał poseł króla Jan ze Służewa, mając obok siebie Stanisława Żółkiewskiego. Gdańsk wychylił się cały z mgieł porannych. W pogodne niebo strzelały liczne wieże kościołów, lśniły się blachy pozłacane na dachach, promieniały okna wieżyc. Na jakie ćwierć mili od miasta Żółkiewski wysłał trębacza z oznajmieniem, że zjeżdża poseł królewski i zatrzymawszy cały poczet, zrobił przegląd. Na czele postawił Adama jadącego w stroju husarskim na pysznym złotogniadym koniu i dodał mu 4 towarzyszów husarskich i 15 pancernych pachołków na dzielnych koniach. Za tym pocztem jechało 4 trębaczy na koniach, poprzedzając Jana ze Służewa i Żółkiewskiego otoczonych 10 towarzyszami. Dalej byli pachołcy, a wśród nich pod dozorem Michała 4 wozy z więźniami. Na pierwszym siedział Fąk i kapitan, na drugim 4 mieszczan gdańskich, a na dwóch dalszych ranni rajtarzy. Żółkiewski, korzystając z krótkiego postoju, pojechał obejrzeć dość liczny poczet poselstwa. Przy pierwszym wozie z więźniami zatrzymał się i rzekł przyjaźnie do kapitana: za chwilę będziesz waszmość wolny. Nie zapomnij, że obchodziliśmy się z tobą po ludzku, ceniąc w waszmości odważnego żołnierza. Pamiętam o tym, rotmistrzu, i szanuję was za to. Już Żółkiewski ruszył, gdy Fąk zawołał drwiąco: a mnie, waszmość, nie powinszujesz wolności? Mimo waszej zawziętości będę wolny i poznacie mnie, co potrafię. Puste przechwałki, wzruszył ramionami rotmistrz. Wolność waści nie potrwa długo. Skądże to proroctwo? Zaśmiał się Fąk. Czy wiedźma w lesie wam powiedziała? Z waści zły i podstępny człowiek, a taki nie zasługuje na wolność, rzekł rotmistrz i nie czekając odpowiedzi pojechał dalej. Oczyma szukał Michała, a nie widząc go spytał: a gdzie Michał Ślązak? Wskazano rotmistrzowi ostatni wóz, przy którym ujrzał Michała majstrującego coś około rannego rajtara. Ej, Michale, co tam robisz? Spytał surowo. Wasza wielmożność, odpowiedział trochę zmieszany, ja temu rannemu poprawiam opatrunek. Rotmistrz podjechał bliżej i zobaczył w ręku Michała bandaż przygotowany do zawinięcia ciętej rany na ramieniu rajtara. Rajtar spojrzał na Żółkiewskiego i rzekł: to dobry człowiek, pilnuje mnie jak brata. Michał zręcznie zaczął obwiązywać ranę, a rozczulony młody rajtar szeptał: przyrzekłeś, że nie wyjedziesz, póki się ze mną nie zobaczysz. Musisz poznać mojego brata, Lorenza. Poznam, nie nudź, przyjdę do was. My, rajtarzy, mieszkamy koło kościoła Dominikanów. Łatwo się dopytasz.
No, koniec, zawołał Michał, robiąc węzeł. Teraz uważaj, żeby ci się nie zsunął w obozie. Na wałach otaczających obozowisko knechtów przed bramą miejską widne były straże, a wewnątrz obozu uszykowali się knechci w dwa rzędy po obu stronach drogi, którą miało jechać poselstwo. Byli to knechci kapitana Klajmera w liczbie 600 ludzi, chłop w chłopa dobrani wzrostem, w jednakowych mundurach, uzbrojeni w miecze, arkebuzy i halabardy. Jeśli się tak biją, jak wyglądają, przemówił Stanisław do wojewody, to zacne wojsko. Za ciężko uzbrojeni, zrobił uwagę wojewoda. W bramie murów miejskich czekali już heroldowie miejscy na koniach i oddawszy pokłon wiedli cały poczet ku ratuszowi, przed którym miała odbyć się ceremonia wymiany jeńców. Lud miejski, dowiedziawszy się, że nadjeżdża poseł i więźniowie gdańscy, wysypał się rojnie na ulice miasta. Wszyscy zbrojni, buńczuczni, a chociaż lud w bardzo znacznej części był polski, jednak sfanatyzowany przez pastorów luterańskich nie lubił Polaków jako katolików, obawiając się ograniczenia wolności swego wyznania. Nie lubił też i Niemców rządzących niepodzielnie w Senacie, lecz łączyła go z nimi wspólna wiara i obrona przywilejów miasta. Widząc nadjeżdżający poczet, lud zaczął szemrać i odgrażać się. Papiści, synowie Beliala, bałwochwalcy. Większość ludu po raz pierwszy widziała husarię, więc gdy zobaczyli Adama w złocistym pancerzu ze skrzydłami orlemi u ramion, z kopią zatkniętą w tulei, na pysznym koniu, zapomnieli o papistach i oczy wszystkich zwróciły się na husarzy z podziwem. Na jednym z balkonów wspaniałej kamienicy niedaleko dworu Artusa i ratusza stały wykwintnie ubrane niewiasty, a wśród nich strojna i piękna Gerta. Gdy ujrzała Adama jadącego na czele, schwyciła ojca za rękę i szepnęła: Ojcze, to on, Żółkiewski, to łotr, który nam się wymknął i mnie sponiewierał. Co się nie stało w lesie, stanie się tu. On nie powinien wyjść żywy od nas. Dobrze, ojcze? Co tobie, Gerto? To poselstwo. Spadłaby głowa Ferbera i Rosenberga. Nie waż się myśleć o tym. Patrz, ojcze, obok tego starego jedzie drugi Żółkiewski. A, to ten, co cię wyrwał z rąk Węgra. A gdzież Fąk? Obiecali go zwrócić. Jest, zawołała Gerta. No i nie zmienił się. Taki sam, tylko brzydką ma brodę i włosy skłaczone. Biedny Hans, rozczulał się Mychman. Ileż przebył, co wycierpiał, jakie męki przeniósł. A wszystko przez tego psa polskiego, przez tego Adama, mówiła Gerta z pasją. A ty, ojcze, chcesz mu darować życie.
Na długim placu uszeregowały się dwa hufce w czworoboki. Z jednej strony wozy z jeńcami otoczone pancernymi pachołkami, a z drugiej w czworoboku knechtów jeńcy polscy. Pośrodku stanął Jan ze Służewa z Żółkiewskim, a dalej zastępca burmistrza Kleinfeld, gdyż sam burmistrz Ferber pozostał w Bydgoszczy, oraz Hans Skolna, naczelny wódz wszystkich sił zbrojnych Gdańska, wysoki, szpakowaty blondyn z twarzą surową. Nastąpiła wymiana jeńców. Za kapitana Schreyera Gdańsk oddał dworzanina królewskiego Mikołaja Berdowskiego herbu Gryf, a za Fąka Henryka Poradowskiego herbu Lis. Gdy Fąk wystąpił przed szeregi, wśród zgromadzonej publiczności poszły szepty. Znano bowiem to nazwisko, a o prześladowaniu i męczarniach jego dziwy opowiadano. Wszyscy byli ciekawi tego męczennika, a bardziej tkliwe niewiasty przyniosły leki, maście i ciepłe okrycia. Tymczasem z czworoboku polskiego wyszedł przysadzisty, gruby Fąk z twarzą rumianą, uśmiechnięty i zadowolony z siebie. Ubiór miał na sobie polski, gdyż szaty jego zdarły się, ale wszystko było całe i dobre. No, jestem u siebie, zawołał po niemiecku, a zwracając się do Żółkiewskiego pogroził mu pięścią. Z wami już się policzę. Wtem Fąk spostrzegł Mychmana i Gertę, którzy zbliżali się do niego. Witaj, stary, zawołał. Unieśliśmy całe głowy. A, Gerta, jeden pocałunek, dziewczyno. O nie, za brudny jesteś, zaśmiała się wesoło i spojrzała w stronę Żółkiewskich. Adam nie spuszczał z niej oczu, blady ze wstydu i upokorzenia, że niegdyś mógł miłować tę dziewkę zdradliwą. Niech żyje młoda para, zawołali przyjaciele Fąka. Jutro ślub i wesele. Otoczyli ich, śmiejąc się i krzycząc, a Gerta znów spojrzała w stronę husarzy i w oczach Adama dostrzegła bezmierną wzgardę. To dotknęło boleśnie jej dumę. Zapragnęła, by ten piękny porucznik był u jej nóg i błagał o miłość, lecz w tejże chwili złość i nienawiść wzięły u niej górę i poczuła rozkoszne drżenie na myśl, że będzie miała w swej mocy tego znienawidzonego człowieka. Kolejno wymieniano nazwiska jeńców, a gdy wyszli ranni rajtarzy, odezwały się w tłumie gniewne głosy: tych mogli sobie zatrzymać, darmozjadów nie potrzebujemy, dość mamy biednych. Oburzony tym Hans Skolna krzyknął surowo: milczeć, oni krew za was przelewali. Pomruki nie ustawały i uciszyły się dopiero wówczas, gdy knechci wzięli rajtarów pomiędzy siebie. Po skończonej wymianie zastępca burmistrza Kleinfeld podjechał do wojewody i rzekł uprzejmie: pozwólcie, dostojny panie, że po tak uciążliwej podróży wskażę wam dom wyznaczony dla was przez miasto.
Dał znak heroldom i pachołkom miejskim. Odezwały się trąbki i Kleinfeld poprowadził cały orszak w ulicę poboczną. Wskazawszy obszerną kamienicę, pożegnał posłów. Wojewoda, obaj Żółkiewscy i wszyscy towarzysze znaleźli wygodne pomieszczenie w górnych komnatach, a na dole i na poddaszu było dość miejsca dla orszaku. Żółkiewski, który bardzo dbał o konie, spytał starszego urzędnika, gdzie są stajnie. Jest tu niedaleko obszerny budynek, tam będzie dość miejsca dla koni. Zaprowadź mnie waść, obejrzę. Istotnie, w oddaleniu 200 kroków był obszerny budynek, który urzędnik wskazał na pomieszczenie koni. Lecz jakież było oburzenie Żółkiewskiego, gdy w budynku tym poznał kościół dominikanów. Pobladł z gniewu, a widząc ciekawe oczy urzędników, pohamował gorące słowa i rzekł spokojnie: widocznie miasto wasze jest tak ubogie, że odbiera boskie przybytki i obraca je na swój użytek. Nas jednak stać na to, aby nająć stajnie dla koni. Niezabytowski, któremu nie mogło pomieścić się w głowie, żeby można było konie stawiać w kościele, a przez otwartą bramę widział krzyże i pobożne obrazy, a w głębi stojące konie, nie wytrzymał i porwawszy za pas urzędnika, podniósł go w górę i krzyknął wściekłym głosem: Milcz, psi synu, wskaż stajnie, bo ci łeb ukręcę. Urzędnik wrzasnął na pomoc. Wybiegli rajtarzy, a słysząc wołania podniesionego w górę i krzyk innych urzędników, poczęli brać się do rapierów. Pachołcy polscy również rwali miecze i walka miała zawiązać się za chwilę. Żółkiewski poskoczył do Niezabytowskiego, chwycił go za ramię i zawołał ostro: puść go natychmiast! Niezabytowski opamiętał się i postawił wrzeszczącego urzędnika na nogi. Tumult rósł jednak, a pogróżki zaczęły latać z obu stron. W tej niebezpiecznej chwili nagle z zakrętu ulicy wyjechał hetman wojsk gdańskich Hans Skolna ze świtą. Zobaczywszy rajtarów z jednej strony, a pachołków polskich z drugiej, przystanął i zawołał groźnie do rajtarów: do koni, precz! A poznawszy Żółkiewskiego, skłonił się grzecznie i spytał, co się tu dzieje? Czy skrzywdził kto ludzi, waszmość pana? Ten urzędnik, wskazał ręką, wyznaczył na stajnię dla naszych koni kościół katolicki. Rozumie wasza dostojność, że to obraża nasze uczucia religijne i zażądaliśmy innego pomieszczenia. Pojmuję wasze oburzenie, rzekł dowódca. I żart taki nie jest godny miasta. Zaraz dostaniecie stajnię, jak się należy. Dziękuję waszej dostojności, skłonił się Żółkiewski. I nie zapomnę tej rycerskiej przysługi.
To ja muszę waszą miłość przeprosić za gburostwo urzędnika. Ale gdzie ja waszmość pana widziałem? Miałem to szczęście poznać waszą dostojność w Magdeburgu, którego obrona tak słynna jest po świecie. A tak, przypominam sobie. Tu Hans zeskoczył z konia i podając rękę Żółkiewskiemu mówił: spędziłem kilka miłych godzin w towarzystwie waszej miłości i uczynisz mi prawdziwy zaszczyt, gdy zechcesz odwiedzić mnie w czasie tego pobytu. Nie omieszkam skorzystać z tego wielkiego zaszczytu ze strony wielkiego wojownika.